Witajcie dzieci! Dziś poznamy zwierzęta domowe. O pierwszym zwierzęciu mówi się, że to najlepszy przyjaciel człowieka i zaczyna się na literę P. Pies! Mała ciekawostka. Psy potrafią zrozumieć do 250 słów i gestów. Szukamy kolejne domowe zwierzę. Rozglądajcie się uważnie. To zwierzę jest wrogiem myszy i zaczyna się na literę K. Kot! Czy wiedzieliście, że koty śpią 70% swojego życia? Koty wykorzystują swoje wąsy do wykrywania, czy mogą się zmieścić w przestrzeni. Szukamy kolejnego zwierzaka mieszkającego w domu. Podpowiem wam, że kolejne zwierzę to mały gryzoń i zaczyna się na literę M. Mysz! Mysz potrafi się świetnie wspinać, nawet po pionowych, gładkich ścianach. To bardzo ruchliwe zwierzę. Bardzo dobrze skacze. I znów wyruszamy na poszukiwanie zwierząt, które możemy mieć w domu. Zwierzę to pływa wciąż i zaczyna się na literę R. Ryba! Złote rybki, choć mogą wyglądać na bezzębne, mają zęby, ale znajdują się w gardle. Szukamy kolejnego zwierzaka mieszkającego w domu. To zwierzę ma na plecach skorupę i zaczyna się na literę Z. Żółw! Polskę zamieszkuje jedynie żółw błotny. Poszukajmy kolejnych zwierząt mieszkających w domu. To zwierzę znane jest z kolorowych piór i zaczyna się na literę P. Papuga! Papugi są bardzo inteligentne. Nie tylko uczą się słów, ale także są w stanie powiązać je z przedmiotami czy zdarzeniami. Szukamy kolejnego mieszkańca domu. Mała podpowiedź. Ma mięciutkie futerko i wysoko skacze. Zaczyna się na literę K. Królik! Czy wiedzieliście, że zęby królików rosną przez całe ich życie? A teraz zapraszam na quiz. Zobaczycie ślady zwierząt, a waszym zadaniem jest odgadnięcie, jakie zwierzątko domowe zostawiło te ślady. Czy wiecie, czyje to ślady?
Tak, to ślady kota. A teraz wiecie, czyje to ślady? Tak, to ślady myszy. I kolejne ślady. Czy wiecie, kto je zostawił? To ślady psa. A teraz wiecie, czyje to ślady? Tak, to ślady papugi. Dziś zwierzęta będą szukały swojego domu. Zaczynamy. Czy wiecie, gdzie mieszka rekin? Czy to jest las?
Uh-oh.
Farma?
No.
Ocean? O, niedźwiedź! Gdzie mieszkasz, niedźwiedziu? Na farmie?
Uh-oh.
W oceanie? Tak, w lesie. Czy wiecie, gdzie mieszka koń? W dżungli?
Uh-oh.
W oceanie? Tak, na farmie. Czy wiecie, gdzie jest dom tukana?
No.
Nie, tukan nie mieszka w lesie. Na farmie też nie.
Wow.
Tak, w dżungli. O, krab! Gdzie jest twój dom? W lesie?
No.
Na farmie?
Uh-oh.
Tak, w oceanie. Nosorożec. Ciekawe, gdzie mieszka. Czy to jest farma?
Uh-oh.
Las?
Uh-oh.
Dżungla? Czekamy na kolejne zwierzątko. Królik.
Uh-oh.
Królika nie spotkamy w dżungli. Tak, na farmie. Tu jest twój dom. Czy wiecie, gdzie mieszka dzięcioł? W dżungli?
Uh-oh.
Tak, w lesie. O, meduza! Gdzie jest twój dom? Na farmie?
No.
Tak, w oceanie. Czy wiecie, gdzie mieszka kura? Czy w lesie?
No.
Tak, na farmie! Czekamy na kolejne zwierzątko. Czy wiecie, gdzie jest dom wiewiórki? Na farmie?
No.
W lesie, tak! Dziś poznamy zwierzęta, które można spotkać na wsi. Ciekawe, co kryje się w jajku. Mała podpowiedź. Daje pyszne mleko. Tak, to krowa. Krowa muczy. Czekamy na kolejne zwierzątko. Co kryje się w niebieskim jajku? Ma długie uszy i wysoko skacze. Tak, to królik. Królik kica. A co kryje się w zielonym jajku? Gdacząc znosi jajka. To kura. Kura robi ko, ko, ko. Ciekawe, jakie jeszcze zwierzątko dołączy na naszą farmę. To zwierzę zamleka miseczkę, pomruczy troszeczkę. Tak, to kot. Kot miauczy. I kolejne jajko. Co tam się kryje? Podpowiem wam. Ma 4 kopyta i długą grzywę. Tak, to koń. Koń rży. O, jest kolejne jajko. Ukrywa się w nim zwierzę, które uwielbia kości i mieszka w domu lub budzie. Tak, to pies. Pies robi hał, hał. Czekamy na kolejne zwierzątko. Jest różowe i mieszka w chlewiku. Tak, to świnka.
Świnka robi chrum chrum. Już nie mogę doczekać się kolejnego mieszkańca farmy. Ma żółte pióra i dziób. To kaczuszka. Kaczka robi kwa kwa. Ciekawe, jakie zwierzę chowa się w tym jajku. Daje wełnę i ma rogi. To baran. Baran robi me, me. A teraz czas na quiz. Sprawdzimy, czy zapamiętaliście, jakie odgłosy wydają zwierzęta mieszkające na wsi. Czyj to jest odgłos? Tak, to pies. Jakie zwierzątko wydaje taki odgłos? To koń. Jakie zwierzątko wydaje taki odgłos? To kaczka. Super, świetnie wam idzie. Jakie zwierzątko wydaje taki odgłos? To kot. Ekstra. Jakie zwierzątko wydaje taki odgłos? To baran. Super. Jakie zwierzątko wydaje taki odgłos? To kura. Jakie zwierzątko wydaje taki odgłos? To krowa. Brawo. Jakie zwierzątko wydaje taki odgłos? To królik. Ekstra. Jakie zwierzątko wydaje taki odgłos?
To świnka! Brawo! To już była ostatnia zagadka. Zapraszam na moje pozostałe filmy. Subskrybujcie i łapki w górę. Do zobaczenia. Pa, pa!